W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o długiej wyczekiwanej premierze Shreka pięć. Na Shreka pięć czekamy już jakieś dokładnie trzy lata i miał się pojawić w tym roku. Ale mamy już wrzesień i niedługo już będzie październik, później listopad, następnie grudzień, a później nowy rok. Więc czy w ogóle Shrek pięć kiedykolwiek się pojawi? Otóż to trudne pytanie i mówią, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie. Ale ja mam o tym bardzo inne zdanie. Trzy lata minęły, a tego nadal nie ma. Co z tym Shrekiem się dzieje, pewnie zapytacie. Moim zdaniem nie pojawi się. No, warto byłoby czekać, ale moim zdaniem wcale się nie pojawi. Ale jak nam wiadomo, na YouTubie mamy bardzo dużo filmików z tym. I skąd te filmiki? Są podrobione czy co? No bo spójrzcie. To trochę wygląda jak Shrek. Czy tam są świnki? Nie. I czekajcie, to mają być... To ma być ciastek! O matko, przecież on jest taki ładny. Fajnie zrobiony, ta grafika mi się podoba.
You're just too good to be true.
Ale skąd oni mają ten filmik?
Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived.
Dobra, nie zdradzajmy tak sobie.
And I thank God.
Tu mamy tak, tak. Jego dziewczyna spada.
God, I can't take my.
I to przecież miał być Shrek. Co to ma być? Czemu oni nas tak okłamują? Czekałem cały rok na ten film. Cały rok. A on nie chce w ogóle się pojawić.
No, jak dla mnie straciłem dość dużo czasu na czekanie na tego Shreka, więc jak moim zdaniem już nie warto czekać, naprawdę. To jest już za długo wyczekiwany ten Shrek jest. No i spójrzcie, różne fajne zdjęcia mają z tego Shreka pięć, ale one pewnie nie są prawdziwe. Bardzo chciałbym, żeby taki Shrek się pojawił. Albo taki. Może być też taki. Wszyscy są świetni. Ale moim zdaniem już straciłem swój czas i nie warto już czekać. Jak myślicie, waszym zdaniem jest warto czekać czy nie? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. Jeśli nie, to też napiszcie. I stawcie łapki w górę. Jeśli jesteś nowy na moim kanale, to weź, kliknij subika z dzwoneczkiem. No, nara.